Nazywam się Malina Opatowiecka.
A ja Andrzej Zmuda-Trzebiatowski.
A ja jestem Grzegorz Zmuda-Trzebiatowski. Od 5 lat prowadzimy w Toruniu naszą firmę.
SPES Medieval Market został założony przez i dla fascynatów rekonstrukcji średniowiecza. Zajmujemy się tworzeniem replik strojów i przedmiotów z tamtych czasów.
Nasze ubiory są noszone przez odtwórców w czasie turniejów średniowiecznych, aktorów w filmach, ale można je także spotkać w muzeach na wystawach.
Sprzedając tak nietypowy asortyment, nie możemy polegać wyłącznie na odbiorcach z okolic Torunia.
Jeśli działa się w branży niszowej, a potencjalni klienci rozproszeni są po całym świecie, to nie da się działać bez strony internetowej. Naszą stworzyliśmy od razu, kiedy wpadliśmy na pomysł sprzedawania replik średniowiecznych przedmiotów. Strona jest także w wersji anglojęzycznej.
To nasza wirtualna witryna, gdzie można zobaczyć, jak dany produkt wygląda i zamówić ubiór szyty na miarę.
Nowi klienci trafiają na nią albo przez polecenie, albo dzięki wyszukiwarce. Po wpisaniu słów kluczowych, takich jak stroje średniowieczne albo medieval clothing, wyskakuje link do naszej strony.
Ponad 2/3 wszystkich naszych klientów to osoby z zagranicy. Poza Polakami najwięcej zakupów robią u nas Niemcy i Francuzi. Nasze produkty wysyłamy także do Kanady, USA, a nawet do RPA, Singapuru, Australii czy Nowej Zelandii. Aby się promować, jeździmy na targi, ale szybciej i taniej jest wykupić reklamę AdWords. Większość tak pozyskanych klientów zostaje naszymi stałymi klientami. To już oczywiście dzięki jakości i unikalności naszych produktów,
Internet ma jednak kluczowe znaczenie dla naszego rozwoju.
Bez możliwości, jakie daje korzystanie z jego narzędzi, bylibyśmy tylko grupą hobbystów.
a nie dobrze prosperującą europejską firmą.